Nie odbija mi się światło w okularach?
Nie zwróciłabym tu uwagi, gdybyś mi teraz nie powiedziała.
Cześć, tu Lekcja w biegu. Witamy Was ponownie na naszym kanale. Iza?
I Natalia. Dzisiaj zajmiemy się problemami. W poprzednim odcinku zajmowałyśmy się problemami, które występują w szkole. Dziś chciałybyśmy omówić problemy, które występują w domu, ale gdzieś oddziałują na dzieci w taki sposób, że też pojawiają się w szkole, też musimy sobie z nimi poradzić, wspomóc nasze dzieci.
Spośród tych, które pojawiają się dość często, wybrałyśmy takie trzy, które naszym zdaniem są najbardziej popularne, ale też chyba najtrudniejsze tak naprawdę w odbiorze przez dzieci, ale też w tym, jak nauczyciel powinien się w danej sytuacji zachować.
To prawda.
Dlatego dzisiaj poruszymy temat rozwodu w rodzinie, śmierci w rodzinie i pojawienia się nowego rodzeństwa.
Tak. O emocjach wiemy już dużo, bo takie emocje i o tym, jak z nimi funkcjonujemy, miałyśmy wcześniej. Co to są problemy, o tym też mówiłyśmy wcześniej. Dlatego dziś krótko i konkretnie przejdziemy od razu do tych sytuacji i nie będziemy się rozwijać nad takim ogólnikiem.
A więc rozwód. Sytuacja, która najczęściej pojawia się wśród uczniów i sytuacja, w której uczniowie nie zawsze potrafią sobie poradzić. Z badań wynika, że w co trzeciej rodzinie, w której dochodzi do rozwodu, dziecko nie radzi sobie z daną sytuacją i efekty czy skutki takiej sytuacji są często natychmiastowe, czyli w momencie procesu rozwodowego już dziecko jakieś skutki tutaj pokazuje w swoim zachowaniu i przeżywanych emocjach, ale takie skutki też niestety zostają na całe życie. Ten temat omówimy na podstawie badań, które przeprowadził zespół naukowy pod przewodnictwem Judith Wallerstein. Jest to amerykańska psycholog, która prowadzi badania właśnie na temat rozwodów w rodzinach i takie badania prowadziła przez okres 15 lat. Chciała pokazać właśnie, jakie są skutki rozwodu rodziców, które oddziałowują na dziecko.
Jeżeli chodzi o te skutki bezpośrednie, to dla dziecka może to być naprawdę bolesne przeżycie, że to dziecko nie widzi jakby plusów tego rozwodu, tego, że zaczyna się coś nowego, że przechodzi jakiś etap, być może lepszy, no bo skoro rodzice się rozchodzą, to znaczy, że po prostu coś nie pasowało i teraz będzie lepiej. Nadal ma rodziców, ale jakby no tutaj nie będą oni razem, ono nie rozumie tego w taki sposób, ono traktuje to jak stratę. Co za tym idzie, dzieci po prostu nie rozumieją powodów tego rozstania, bo nie zawsze jest przecież tak, że rodzice kłócą się w domu i jakby dziecko spodziewa się, że następstwem może być jakieś rozstanie. Często rodzice załatwiają to między sobą i nie pokazując dziecku, co tak naprawdę W naszym rozumieniu jest lepsze, no bo przecież dziecko nie jest wtedy obserwatorem kłótni, a jednak dziecko może w ogóle nie rozumieć tego, dlaczego do takiego rozwodu dochodzi. No i jeszcze w tych skutkach bezpośrednich warto powiedzieć też o tym, że dziecko traci taką standardową strukturę rodziny, no i dla niego to też jest właśnie utrudnienie w takim rozwoju całkowitym, książkowym. Jest to dla niego coś innego i nie potrafi sobie z tym poradzić.
Druga grupa skutków, które zostały wyodrębnione w tym badaniu, to są te skutki długofalowe i one pojawiają się w sytuacji, kiedy młodzi ludzie zaczynają wchodzić w ten etap dorosłości. Najczęściej one pokazują się w sytuacji, kiedy ludzie chcą nawiązywać relacje, głównie damsko-męskie, czy w ogóle partnerskie. No i wtedy, nie mając dobrych wzorców, zaczynają się u nich te problemy pojawiać. Dzieci rozwiedzionych rodziców szukają tak naprawdę wspólnych nawyków u innych osób, czyli szukają takich osób, które też będą dziećmi rozwiedzionych rodziców, bo czują z nimi taką więź już automatycznie, że tak, zrozumienie, że są jakby z tej samej grupy, a więc będą przeżywać pewne rzeczy podobnie.
Zrozumienie.
Kolejnym takim skutkiem jest lęk przed odrzuceniem. Boją się, że powtórzą tak naprawdę scenariusz swoich rodziców, więc mają obawę przed wchodzeniem w jakieś bardziej zażyłe relacje. Osoby, które są dziećmi rozwiedzionych rodziców, mają takie poczucie, że w okresie dzieciństwa nie otrzymały tego wszystkiego, co mogły otrzymać w takiej pełnej, zdrowej, w cudzysłowie, rodzinie i w pewnym sensie mają taki żal skrywany do swoich rodziców, że właśnie tak to się zakończyło. Niemal połowa dzieci spośród osób badanych wchodzi w dorosłość z obniżoną samooceną i trudnością w realizowaniu swoich założeń i osiągnięć.
Co my teraz jako środowisko szkolne możemy zrobić, żeby rozwiązać taką sytuację, w której gdzieś dziecko daje nam komunikat, że jego rodzice są rozwiedzeni? No na pewno dobrze jest wiedzieć to od rodziców, no na to nie zawsze mamy wpływ, ale jeżeli powiedzmy jest to nowa sytuacja i dostaniemy już ten sygnał, no to jesteśmy gdzieś tam przygotowani na to, że dziecko może inaczej funkcjonować w jakimś tam określonym czasie, no bo rzeczywiście może to przeżywać. No ale może być też sytuacja, że na przykład dziecko na forum klasy chwali się tym, że rodzice jakby przeżywają tutaj właśnie rozstanie. No i na pewno nie powinniśmy tego traktować jak temat tabu, tylko rzeczywiście powiedzieć, że zdarza się tak, że w życiu dorosłym przychodzi sytuacja, w której niektórzy ludzie po prostu się rozchodzą I że oznacza to po prostu to, że mama i tata mieszkać razem nie będą, ale masz nadal dwoje rodziców, nadal spędzasz z nimi czas i jakby tutaj nic w tej materii się nie zmienia. Nie traktować tego jak taką rzecz nową, straszną i udawać, że po prostu tematów nie ma. Myślę, że po prostu tutaj podejść do tego w taki prosty sposób i dać rzeczywiście informację, że nic w Twoim życiu nie zmienia się, jeżeli chodzi o miłość od rodziców. Oczywiście inaczej podejdziemy do tej sytuacji, jeżeli wiemy, że na przykład rodzice się rozeszli i nie wiem, było to już jakiś czas temu, może kontakt z jednym z rodziców jest ograniczony, no wtedy myślę, że warto po prostu powiedzieć, że na ten temat możemy porozmawiać osobno, jeżeli czujesz potrzebę wsparcia, na przykład dać po prostu mu opiekę, otoczyć go taką opieką, ale jeżeli wiemy, że sytuacja jest trudna, no to wtedy na pewno nie warto robić wokół tego jakiejś wielkiej rozmowy.
I poruszać tematu na forum klasy.
Tak. Kolejnym tematem, który chcemy tutaj poruszyć, to temat śmierci. I u mnie właśnie ostatnio pojawiło się takie pytanie i na temat emocji rozmawialiśmy, no i było właśnie, że ktoś boi się tej śmierci. I no nie zareagowałam, łach, nie rozmawiajmy. Powiedziałam, że jest to naturalne, bo jesteście coraz starsi, coraz więcej rozumiecie. Powiedziałam, że ja też miałam taki moment, bo bardzo dobrze go pamiętam, kiedy dotarło do mnie i poczułam się smutna i codziennie wieczorem myślałam o tym, że kiedyś moja mama umrze. I pamiętam, że to był dla mnie taki naprawdę ciężki czas, bo raczej nie kojarzę siebie jako osoby, która się czegoś bała w dzieciństwie, natomiast przyszedł do mnie taki lęk, bo gdzieś ta więź z mamą była bardzo mocna, a tutaj przyszła do mnie taka myśl i bałam się jej trochę. Gdzieś porozmawiałam z rodzicami, trochę ukrywałam to, że się boję, ale porozmawialiśmy i no jakoś samoczynnie to przeszło, ale rzeczywiście pojawia się taki moment i też z czasem, kiedy dziecko dorasta, to jakby zupełnie inaczej przeżywa i pojmuje to. Zupełnie inaczej będzie przeżywało to dziecko przedszkolne, zupełnie inaczej dziecko szkolne. To dziecko szkolne już w pewnym momencie zaczyna trochę ukrywać te emocje związane ze śmiercią, gdzieś kryje łzy, może właśnie nie do końca chce pokazać, że tak to bardzo przeżywa. No i nie jest to nic dziwnego, jest to jakiś naturalny proces.
Tym bardziej, że bierze przykład z dorosłych. Pewnie często też widzi, kiedy my dorośli, chcąc chronić dziecko, ukrywamy swoje emocje i właśnie nie pokazujemy, że płaczemy, czy w jakiś sposób się zamartwiamy.
No tak.
Kolejnymi takimi oznakami tego, że dziecko boryka się z tymi myślami dotyczącymi śmierci, albo taka sytuacja nastąpiła w jego rodzinie i jakby zderza się z tą rzeczywistością faktycznie, to będzie to, że zaczyna być takie bardziej wycofane, jakby zadaje mniej pytań, jakby próbuje
Mhm.
jakby wycofać się, może przez to też, że jakby próbuje nie dopuszczać tego faktu do siebie, jakby nie chce dopuścić tej myśli, że faktycznie ktoś odszedł albo że może odejść w najbliższym czasie. I to będzie taki kolejny sygnał dla nas, że być może dziecko w tym temacie gdzieś się boryka. Kolejnym takim elementem, który może wzbudzać lęk wśród dzieci, jest to, że mogą się one bać tego, że jeżeli jedna osoba z rodziny zmarła, to za chwilę wszyscy pozostali dorośli będą umierać. Jakby dziecko nie rozumie jeszcze do końca tego procesu i boi się, że jak już pierwsza osoba odeszła, no to za chwilę będzie mogła stracić wszystkich, którzy dają jej też jakieś poczucie bezpieczeństwa.
Pójdą kolejne.
W sytuacji, kiedy faktycznie dojdzie do śmierci w rodzinie, dzieci mogą zachowywać się w bardzo różny sposób i w bardzo różny sposób reagować na tą sytuację. Chociaż takimi najczęstszymi jakby reakcjami dzieci na takie zdarzenie jest to, że mogą zachowywać się agresywnie, bo nie potrafią w inny sposób tych emocji, które w nich siedzą, po prostu z siebie wyrzucić i wyładować. Kolejną taką oznaką będzie to, że dziecko będzie zwracało na siebie uwagę w różny sposób. Jeżeli takie zachowanie dziecka znacznie się zmieni, no to prawdopodobnie właśnie taka sytuacja mogła mieć miejsce w rodzinie, ponieważ no, będzie próbowało tutaj skupić uwagę nauczyciela i otoczenia właśnie na swojej osobie. Może zacząć mieć problemy w nauce. Wynika to z tego, że jego myśli po prostu nie są w stanie skupić się tylko i wyłącznie na konkretnym zadaniu, tylko po prostu odbiega myślami w to wydarzenie, które w ostatnim czasie miało miejsce. Dzieci mogą mieć w takiej sytuacji również zaburzone takie podstawowe funkcje, jak jedzenie, spanie. Dziecko będzie takie apatyczne, nie będzie miało chęci do podejmowania różnych działań, aktywności, będzie bardzo wycofane i takie niechętne do działania podczas zajęć.
W takich okolicznościach nami targa bardzo dużo różnych emocji i to samo dzieje się z tym małym człowiekiem. I teraz co my możemy zrobić? No, jeżeli już wiemy, że taka sytuacja się zdarzyła albo dzieci wykazują chęć poznania tego, no to nie powinniśmy tego ukrywać, tylko podejmować ten temat, rozmawiać o tym, mówić, że to jest takie przeżycie i że zdajemy sobie z tego sprawę, ale że warto być świadomym i tego, że taka sytuacja może nastąpić.
Rozmawiajmy na temat tego, co dziecko czuje, bo może być tak, że ono nie będzie chciało bawić się z rówieśnikami. Być może trzeba będzie go trochę do tego zachęcić. Jeżeli ta sytuacja dzieje się w domu, rzeczywiście rodzic zmaga się z takim problemem, to też nie ukrywać tego, że tego nie było, że sytuacja nie nastąpiła. Może właśnie w jakiś taki sposób powspominać, rzeczywiście jakby dać pamięć o tej zmarłej osobie, nie unikać tego tematu, nie ukrywać swoich emocji. No czujemy smutek, tak? To nie jest fajna sytuacja. No to też pokażmy to, że my te emocje mamy, że radzimy sobie z nimi, że jest nam ciężko, ale przeżyjmy tę żałobę wspólnie, nie unikajmy tego tematu ani takich momentów. No i na pewno warto też zachęcać dziecko do pokazywania emocji. Jeżeli jest rozgniewany, zły i po prostu czuje, że nie ma siły i wszystko jest przeciwko niemu, dajmy mu rozładować te emocje. Jeżeli dojdzie do takiego momentu, że dziecko będzie naprawdę sobie skrajnie nie radziło z sytuacją, no to myślę, że warto tutaj prosić o interwencję pedagoga albo psychologa szkolnego, który może jakimiś innymi metodami spróbuje pomóc i wyjaśnić sytuację. No i ostatni temat, czyli pojawienie się nowego członka rodziny. Wydawać by się mogło piękny temat, a jednak czasami przysparza problemów. Ja zawsze pytam mojej mamy, czy ja byłam zazdrosna, bo ja mam siostry bliźniaczki, więc pojawiły się dwie nowe osoby <laughs> naraz, gdzie byłam przez prawie 4 lata pępkiem świata i nagle tutaj pojawiły się dwie nowe dziewczynki. Ja w ogóle nie przypominam sobie momentów, żebym była o nie zazdrosna. Mama mówi, że raczej też takiego czegoś nie było. Na pewno próbowałam zwracać na siebie uwagę, wszędzie się wcinałam i dawałam o sobie znać, że jestem, a raczej byłam takim dzieckiem, które po prostu to robiło. Jak się pojawiły jeszcze nowe osoby, no to już w ogóle, ale nie miałam z tego powodu żadnych problemów, żadnego wyparcia. No i na pewno takim elementem, który się najbardziej kojarzy z tym, że pojawia się nowy członek rodziny, to po prostu zazdrość. No i teraz skąd ta zazdrość się bierze u tych dzieci?
Skąd się bierze? No myślę, że to jest to, o czym powiedziałaś. Przez pewien czas dziecko no, jest w centrum zainteresowania rodziców i w ogóle rodziny i nagle pojawia się w nowej sytuacji, w której nigdy dotychczas nie było i musi, że tak powiem, zadbać nadal o siebie, prawda? Więc próbuje na siebie zwrócić uwagę, jest zazdrosny, kiedy rodzice więcej czasu poświęcają młodszemu rodzeństwu, no to czuje się w pewien sposób no, zapomniane, w jakiś sposób może trochę odrzucone, czy odsunięte na bok.
Dziecko ma prawo bać się, że rodzice po prostu przestaną je kochać. No i jak może objawiać to? No może to być taka ogólna złość i agresja. Rzeczywiście specjalnie robienie na przekór, dawanie po prostu o sobie znać w ten taki najgorszy sposób, jaki sobie można wyobrazić. No ale często też przejawianie takiej agresji trochę w stosunku do tego młodszego rodzeństwa, że rzeczywiście robienie temu małemu dziecku na przekór, może robienie jakiejś krzywdy, niekoniecznie takiej bardzo mocnej, ale jednak zawsze tak uszczypliwie podejście do tego rodzeństwa, żeby pokazać, że to ja tu jestem i pamiętaj, że to ja jestem i byłem lub byłam wcześniej, że jestem starszy i daję o sobie znać.
W aspekcie pojawienia się nowego rodzeństwa mówimy teraz o zazdrości i tych objawach zazdrości i poczuciu takiego odsunięcia, ale często też wśród dzieci, które nagle stają się starszym rodzeństwem, może pojawiać się też taka trudna sytuacja, w której mają takie poczucie obowiązku, że one teraz muszą być najlepszym przykładem dla tego młodszego rodzeństwa. Często rodzice jakby swoim zachowaniem i swoimi reakcjami powodują właśnie to, że dzieci mają takie poczucie obowiązku, bo mówią, no teraz jesteś starszym bratem, starszą siostrą, więc musisz pokazać, że jesteś grzeczny, że musisz dawać dobry przykład, że tobie teraz tak nie wolno, bo młodsza siostra czy młodszy brat będą się od ciebie uczyć.
Tak. Mhm. Albo dobra, oddaj mu to, bo jesteś starszy.
Dokładnie, więc jakby też musimy na to często zwrócić uwagę, że jeżeli wiemy, że wśród naszych uczniów pojawia się młodsze rodzeństwo, to nie zawsze tylko ta zazdrość będzie taką trudną sytuacją i problemem, ale też ta druga sytuacja, kiedy nagle dziecko no, będzie takie zobowiązane do czegoś cały czas.
Tak. Musimy robić tak, żeby stworzyć im miejsce i czas do tego, żeby oni się polubili, a nie żeby już na starcie to starsze dziecko nie lubiło tego młodszego, bo będzie musiało mu oddać zabawki, bawić się z nim, opiekować i tak dalej.
Mhm.
No i teraz jak przygotować to starsze dziecko na nadejście tego małego bąbla? No myślę, że tutaj już zaczyna się to stworzenie dla nich tego miejsca do polubienia się, no bo nagle mamie zaczyna rosnąć brzuch i to nie dlatego, że zjadła za dużo, tylko dlatego, że tam w środku jest człowiek. No i jest dużo naprawdę ciekawych książek, które ilustrują to, jak wygląda to dziecko w tym brzuchu i może warto w taki sposób rozpocząć rozmowy na ten temat. Oczywiście dostosowujemy to do wieku dziecka, no bo takie małe dziecko nie zrozumie, ale gdy pokażemy mu, że to jest brzuch mamy i tam znajduje się dziecko i tam ty też tam byłeś, a teraz będzie tam twój brat lub twoja siostra, to myślę, że fajnie rzeczywiście gdzieś zahaczyć o takie rzeczy. No tak jak widzimy, tutaj mamy dosyć dużo egzemplarzy takich różnych fajnych książek.
One nie dotyczą tylko dzieci i jakby tego, że jak wygląda proces rozwijania się dziecka w brzuchu, tylko po prostu ciała człowieka, więc może przy okazji fajnie podciągnąć to pod taką edukację właśnie o człowieku, o naszych zmysłach, o ciele. No, przychodzimy też od lekarza z różnymi zdjęciami z USG. Też można tutaj zrobić fajny czas i rozmowę z dzieckiem na temat tego, jak to wygląda, dlaczego mama była gdzieś u jakiegoś lekarza. Przy okazji jest to też przygotowanie dziecka do pobytu w szpitalu, bo to jakby poród też łączy się z tym, że mama na chwilę zniknie z domu.
Myślę, że warto też już zacząć aranżować takie wspólne, nie wiem, sytuacje, wieczory czy popołudnia, na przykład wspólnie czytając i jakby też uświadamiając dziecku, że to, że teraz, nie wiem, jest czytana bajka akurat jemu, no to ten mały bąbel w brzuchu też już to słyszy i że jakby to już jest ich taki wspólny czas i że może potem też będą mogli wspólnie w taki sposób, nie wiem, spędzać wieczory właśnie, albo że to starsze rodzeństwo może mówić już do tego młodszego rodzeństwa, więc jakby pokazywać, że to jest możliwe i że jakby nie robić z brzucha mamy jakiejś takiej szklanej kuli, w której nie wiadomo, co się kryje, jakaś wielka tajemnica, tylko właśnie otwarcie mówić dziecku, co się dzieje też z ciałem mamy i jak to wszystko wygląda. To wszystko, o czym dzisiaj mówimy, wiąże się z emocjami, o których też już dużo u nas było. Cały czas mamy tą świadomość, że dzieci nie zawsze potrafią sobie poradzić z emocjami, które w nich są. I dzisiaj przychodzimy do Was z takim małym pomysłem, propozycją, jak z dziećmi rozmawiać i jak pokazywać dzieciom, jak radzić sobie z tymi emocjami, które przeżywają.
W zależności od sytuacji emocje są różne i w zależności od człowieka on inaczej zachowuje się w danej sytuacji. Dlatego z pomocą mamy tutaj książkę. To jest Bajkowy słownik uczucia i wartości. No i tutaj mamy jakby opisane różne emocje i do każdej emocji jest dopasowana jakaś historia, która czy to jakąś postać, czy to jakieś zwierzątko daje właśnie w takiej sytuacji. Czyli na przykład mamy tutaj o nieśmiałości, no i mamy tutaj zajączka, który właśnie boryka się z tym, że jest nieśmiały. I na końcu, po takiej każdej historyjce, jest wskazówka i do rodzica, I do dziecka, które na przykład tutaj jest nazwane nieśmiałkiem. Czyli jakby mamy od razu i wskazówkę dla dziecka, i wskazówkę dla osoby dorosłej. Bardzo dużo emocji opisanych, pokazanych, więc myślę, że warto poszukać. Na pewno Wam podlinkujemy akurat to. Ja korzystam z tego w klasie i rzeczywiście jak rozmawialiśmy o różnych emocjach, które były widoczne, z którymi borykaliśmy się w klasie, no to rzeczywiście tak jako też chwila relaksu, a przy okazji przemycenie jakichś wartości.
To tyle na dzisiaj. Zapraszamy Was oczywiście do subskrybowania naszego kanału i polecania go dalej, udostępniania na wszelkie możliwe sposoby.
Powrotu też do poprzedniego odcinka o problemach, które dzieją się w szkole, bo na pewno warto do nich wrócić i połączyć to z tym, co było dzisiaj.
A będziemy to łączyć jeszcze dalej, ponieważ w kolejnym odcinku zapraszamy Was na problemy edukacyjne, które pojawiają się wśród uczniów, a związane są z różnego rodzaju zaburzeniami.
Do zobaczenia.